Dzień dobry, dobry wieczór. <clears throat> Akwarysta Niedzielny. Dzisiaj będzie o hipokrycie. Znalazłem takiego jednego gościa, akwarystycznego hipokrytę, którego jestem aż sam zdziwiony, że, że oglądam te filmy jeszcze. Ja wam puszczę tylko głos na tak na sam początek, a potem dopowiem parę słów do tego pana. A więc tak, start.
Chcę wam powiedzieć o tym zbiorniku, tak jak mówię, to bardziej będzie pamiętnik niż poradnik. Nie czuję się na siłach, żeby, żeby tutaj e, komukolwiek doradzać. Nie posiadam po prostu takiej wiedzy, jak co niektórzy tutaj e, panowie, chłopacy, akwaryści, e, którzy naprawdę, naprawdę zgłębili tą wiedzę bardzo, bardzo głęboko. A ja wychodzę z tego założenia, że akwarystyka to jest moje hobby dla przyjemności i nie, nie chcę poświęcać dni, miesięcy na zgłębianie tajemnic chemii, fizyki, biologii, nie wiem, czego tam jeszcze, astronomii, Bóg wie czego jeszcze. Chcę po prostu cieszyć się zbiornikiem i chcę dać rybom jak gdyby najlepszy komfort do tego, by, by u mnie też się czuły dobrze. To jest, tak jak wspominałem, zbiornik metr dziesięć na, na czterdzieści na pięćdziesiąt, więc...
Dobra, wystarczy. Dobra, wystarczy. Znacie tego gościa? Bo ja go znam i to bardzo dobrze. Nawet osobiście. A nawet powiem wam więcej. Codziennie się z nim widuję. W lustrze. Tak, to ja. To mój jeden z pierwszych filmów, albo nawet pierwszy film, w którym <laughs> no może nie opowiadam aż takich wielkich głupot, ale właśnie miałem podejście takie jak, jak co niektórzy do dnia dzisiejszego, znaczy jak niektórzy akwaryści, którzy dzisiaj się też wypowiadają. Mało tego, nagrałem jeszcze jeden film, który chyba zdecyduję się usunąć, gdzie e, no gadałem głupoty, no to już aż wstyd go, kurde, wstyd, wstyd go opuszczać. E, pomysł na nagranie takiego filmu podsunęła, podsunęła mi moja żona, która, która e, <laughs> przeglądała moje starsze filmy, e, bo stwierdziła, że ostatnio jakiś tam film jej się bardzo, bardzo podobał. No i jeden z, z moich, z moich widzów, który w komentarzu W komentarzu, no, nie to, że dał mi do zrozumienia coś takiego, czy coś tam, ale, ale też rozmawialiśmy na jakiś taki podobny temat i, i <laughs> no właśnie, no. Ja, co się zmieniło? Co się zmieniło, że akwarysta niedzielny kiedyś mówił, nie, no zbiornik to ma stać, to ma być taki typowy low-tech, tam nie trzeba grzebać, tam nie trzeba mierzyć parametrów wody, kurde, filtry to, no kurde, no przecież kiedyś to było, no to kiedyś to wszystko rosło i kiedyś te rośliny, kurna, no, no przecież były piękne i, i tam nic nie trzeba było nawozić, żadnych jakichś parametrów wody, nic takiego. Co się zmieniło? Zmienił się poziom mojej wiedzy o akwarystyce. Zmieniło się podejście do akwarystyki jako takiego hobby, które po prostu może, może to nie będzie zbyt trafne porównanie, bo, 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 bo też niektórzy hodują na przykład psy, ale bardzo wielu z nas kupuje sobie pieska i ten piesek po prostu żyje, tak? Nie interesuje nas. Wiemy, jaka to jest rasa, oczywiście wiemy, co mu dawać do jedzenia i nic poza tym. Więc no kiedyś tak też traktowałem akwarystykę. Kupujemy akwarium, kupujemy rybki, wiemy, co to są za rybki, wiemy, jak je karmić i nic więcej. I nic więcej. <laughs> Na dzień dzisiejszy, mówię, moja wiedza poszła troszeczkę do przodu i całkowicie wycofuję się z tamtych słów. Całkowicie. Akwarium nie ma stać tylko i wyłącznie e, i mamy <clears throat> karmić rybki i dolewać wodę, bo, bo brzydko wygląda, jak odparuje. Mamy troszeczkę, znaczy powinniśmy wiedzieć troszeczkę więcej. Niestety to jest z, troszkę bardziej skomplikowany organizm, jak mogłoby się wydawać. A, dobra, no tyle hipokryty e, niedzielnego akwarysty. E, takiej trochę samokrytyki, ale też, e, też to daje do myślenia. Zanim komuś, e, kogoś skrytykujemy, komuś napiszemy komentarz, że a, a u mnie to stoi i rośnie, a u mnie to stoi i żyje, to zastanówmy się, czy my za lat dwa, trzy, pięć, może siedem, może dziesięć nie zmienimy tego zdania. Bo ja zmieniłem zdanie po, e, mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to był chyba osiemnasty rok czy siedemnasty. Od nagrania, jak nagrywałem ten pierwszy film.
Minęły trzy lata, trzy czy cztery lata minęły. Zmieniłem całkowicie zdanie. Hmm. No co, możecie mnie zlinczować, możecie mnie zabić, ale zmieniłem i tyle. Dobra, trzymajcie się, to tak na, na szybko e, w środku tygodnia. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, hej!